Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed?
Witam, elo, cześć, siemanko, ja nazywam się Kapitan Zgredek, witam was na moim pokładzie. Witam was w kolejnej części, drugim odcinku gry Hokus Pokus Różowa Pantera, czyli o dokładnie akwizytorze Różowej Panterze, która przez przypadek trafia do domu dentystów, gdzie mały Natanek zamienia jakąś tam dziewczynkę w trolla, potwora i tak dalej. W poprzednim odcinku, moi mili, wybraliście, że mam wybrać opcję 3, czyli tutaj ten grób, aczkolwiek jak się okazało jest opcja 1 i 2, gdyż ten dom jest po prostu powrotem do domu dentystów. Ja na chwilę tu wrócę, moi mili, bo tak sobie przeglądałem retro kanały typu Tombule, czy Nie Zapominajkę, polecam. I zorientowałem się, że w domu tutaj dentystów jest, moi mili, dużo, dużo, dużo więcej. Znaczy może nie dużo więcej, ale jest trochę pokoi, których nie zwiedziliśmy, a jedna część przyda nam się w... Gdzieś tam nam się przyda. <laughs> Dobra, lecimy sobie z powrotem, bo nie pozwiedzaliśmy wszystkiego. I teraz tak, tędy iść się nie da, tędy iść się nie da. To, pantera, stoisz tak. Lokaj, lokaj. Tędy. Aha, aha.
Wyraz wdzięczności za moje usługi jest bardzo wskazany, proszę różowego pana.
Aha.
Wyraz wdzięczności? Trzeba było tak od razu.
To akurat pominąłem.
Dziękuję. Nieźle, co?
<laughs> Dziękuję.
Pieniężny wyraz wdzięczności, proszę pana, za moje usługi.
<laughs> Akurat tej opcji nie skojarzyłem, ale faktycznie mu możemy dać pieniądze.
Za twoje usługi? Chcesz powiedzieć, że bez kasy nie wpuścisz mnie do wygódki?
Dokładnie tak, proszę pana.
Ale akcja.
Dobra, ale akcja Pantera, mamy przecież pieniądze. Jesteśmy bogaci.
Życzę powodzenia.
No a teraz, jak to było w Kevinie, rusz dupę w kroki, zjeżdżaj stąd, my idziemy sobie tutaj. Tutaj jest co? Prysznic? Tak, prysznic. Oczywiście. Umywalka w kształcie zęba, szczoteczka, półka, lampa, wanna z zęba. Może będę chory, moi mili, ale powiem wam, że podoba mi się. <laughs> Poważnie mi się to podoba. Dobra. A muzyczka, słuchajcie, jaka muzyczka ironiczna. <laughs> Twórcy, powiem wam, nie wiem, czego ludzie uważają, że ta gra była chłamem. Mi się podoba.
Fakt, że bez pazury nie byłoby to samo.
Wujek dobra rada radzi.
I on dopełnia cały ten klimat, ale nie nazwałbym tego...
Nie grzeb w cudzych szafkach toaletowych, chyba że jesteś fikcyjną różową postacią występującą w kretyńskiej grze komputerowej. Ja jestem.
<laughs> No, słyszeliście, różowa, wy oglądacie właśnie kretyńską grę.
Pomagacz uśmiechu pomaga uśmiech.
Pomagacz uśmiechu wspomaga uśmiech. Czyli jak słyszeliście, oglądacie kretyńską grę, w której główną rolę gra różowa pantera. Idziemy sobie zrobić pupu. To zamknij drzwi. Jaka obleśna różowa pantera. Patrzcie, jakie zarośnięte nogi. Ja nie wiedziałam, że to jest jej skóra. Ja no żartuję, to są jaja oczywiście.
Nie mogę tak, kiedy wpatrujesz się w ten ekran. A, zapomnij.
O. Ty? Zamknięty byłeś, ty wstydliwa pantero. Jedna wstydliwa panterka nie zrobi pupu przy mnie. No dobra, to nie. O nie. I powiem wam, moi mili, że ja praktycznie wróciłem właśnie po ten wspomagacz uśmiechu. Mówię, całej gry nie pamiętam, ale mówię, oglądałem tego tombulę. Ale też i tam jakieś cząstki mi zostały. Tak jestem sklerotykiem, jak wiecie, nie pamiętam tego, co było 5 minut temu. No ale bez przesady, jakieś tam części pamiętam. Teraz wybierzemy sobie oczywiście, moi mili, opcję numer 2, czyli ten grób. Gdyż wy go sami wybraliście, jak rąbnął. I musiało boleć.
Nie mogę tam wrócić.
Ale wait.
Wiaderny wypatroszy mnie za zwinięcie księgi.
Ja wiem, że ci wypatroszę, tylko przecież ja mogę otworzyć portal tą. O, dokładnie. Czarną dziurą. Filusiem, czy jak mu tam było na imię? No, chowaj się, jak nitką wleciał. Chciałem powiedzieć Scooby-Doo, w sumie podobna giera. Pantera leci teraz tutaj. Nie wiem, trafimy na cmentarz czy co. Nie pamiętam, powiem wam szczerze. No ale grób to tak wygląda. Kościół, cmentarz, trupiarnia. Jezioro?
Ups!
Chociaż to jest sól i
Ups! Co za ups?
Właśnie zgniotłem twoje okulary.
on pływa, to jest morze czarne.
Bardzo cię przepraszam.
Won od moich rzeczy, ty wyliniały, niszczycielski, spalony słońcem kocie! Daj mi święty spokój!
Palony słońcem kocie. <laughs> Okulary mu zniszczył. To da się to wziąć? Tak, jak penseta jakaś.
To najfajniejsze szczypczyki, jakie w życiu widziałem. Mam za...
Mam zamiar coś z nimi zrobić. Sorka, że wam przewinąłem teraz gra. Zapiszę sobie na wszelki wypadek, albo na razie jeszcze nie będę zapisywał, aczkolwiek co to jest. Izrael.
Dobra, ja nie chcę tego czytać, ja chcę do gry. Bo wiem, że teraz tam się powinien pojawić opis różnych miast, typu dentysty i innych pierdół. Dobra, pokażmy tą pensetę temu typowi. On w ogóle stanik ma?
Ej, to moje szczypce! Oddawaj!
Nie, fail. No tak, on ma kurde stanik, what the fuck. Jeszcze ale mnie ręka by bolała, gdybym tyle trzymał to. Dobra.
Ciekawe, za ile można było pylić taką bryłę soli.
Mamy bryłę soli i mamy... Już widziałam, że coś było. Tam się nie da iść? Nie.
Ale gorąco. Co zatem robią tu te wielkie bloki lodu?
To nie lód, ćwoku jeden, to kryształy soli.
<laughs>
Sól morska, czaisz?
Ćwoku jeden.
Witamy nad Morzem Martwym, które tak naprawdę jest tylko jeziorem. Najniższy punkt na ziemi. Najbardziej słona woda na ziemi.
Co tutaj robisz?
A
Zażywam kąpieli leczniczych, jak w Ciechocinku.
jak w Ciechocinku. Ciekawe, ciekawi mnie, czy to jest faktycznie prawdą, że Morze Martwe jest tylko jeziorem. Bo pierwsze słyszę, szczerze
Siemanko.
Ej, ty żyjesz!
mówiąc.
Ty też.
Ale to jest Morze Martwe. Nie powinno być tutaj żadnej żywej istoty.
Różowy głąb. Ponad 16 lat temu doktor Elizer Volcani dowiódł nieprawdziwości tego twierdzenia.
<laughs> Różowy głąb.
Wpierw znaleziono jakieś mikroby, potem jednokomórkowe algi, a teraz mnie.
Sorry, że wam wchodzę w dialogi, ale to jest jego mina w ogóle, Jezu, przekozacka.
Gatunek grzyba nieznany dotąd nauce.
Ale jak coś mogło przetrwać w tak słonej wodzie?
Jaki zdziwiony. Łodziak, ale bym się do takiej panterki przytulił.
Nigdy nie lekceważ potęgi mikroskopijnych grzybów, przyjacielu.
Weź go tak nie tykaj, no.
Mały, śliski grzyb.
A mam pomysł już na niego.
Wygląda na to, że ten mały koleś jest jedyną formą życia w tej okolicy.
Mały, śliski typ. To może go weźmiemy pensetą. To już chyba podchodzi pod tortury jakieś.
Chcesz popsuć wszystkie moje rzeczy? Już zniszczyłeś okulary. Co jeszcze chcesz? No co? Idź stąd w cholerę! Oddawaj!
Co mam oddać?
Aha.
Moje szczypce są mi potrzebne do...
Dobra, czyli znów fail.
Zresztą co ja ci się będę tłumaczył? Kładź je na miejsce!
Dobra, bierzemy szczypce w takim razie. Próbujmy jeszcze raz z nim porozmawiać.
Co jest? Co jest? Kto tam?
A nie da się, to podgadajmy z tym strusiem. Bo to mi wygląda na strusia.
Co ty tam tak sterczysz?
Ja nie jestem stąd. Próbuję wrócić do Doliny Jordanu.
Chociaż z bliska to wygląda na strusicę, lol.
Myślałem, że Morze Martwe jest właśnie w Dolinie Jordanu.
Pewnie. Wiele rzeczy się w niej znajduje. Dolina Jordanu ma 3000 mil długości. Rozciąga się od wschodniej Afryki aż do południowo-wschodniej Azji. A ja jestem z Kenii. Trochę nie po drodze, co?
Jakim cudem znalazłeś się tak daleko od domu?
No, nie bardzo.
To wynik prób odnowienia populacji dzikich zwierząt na terenie Bliskiego Wschodu. Trudno stało się. Luz, bracie, jestem strusiem. Nie potrafię latać, nigdy też nie uczyłem się pływać. I gdyby nie to wielkie jezioro soli, pewnie bez problemu doszedłbym do domu.
Luz, bracie. A może ty chcesz pensetę?
Nie. Czekajcie, zobaczymy, co my tu jeszcze mamy.
Ma problemy ze skórą. Pewnie chce być sam.
Aha. Mam problemy ze skórą, pewnie chcę być sam. To może sól.
Nie, dziękuję.
Nie chcesz? No dobra. To co ja tutaj mogę robić? To żeście mi wybór wybrali. Kurde, morze martwe. Kim tu pogadać? O, strzałkę tu widziałam. Mamy jaskinię.
Kurczę, tu jest ciemno jak w... Bardzo ciemno.
Dupie u murzyna się mówi, Pantero, nie ograniczaj się, nie musisz na moim kanale.
<laughs> Muszę uważać. Różowa pantera na czele wyprawy speleologicznej.
Masz pozwolenie.
Przecież to się kupy nie trzyma. Albo ktoś włączy światło, albo nigdzie nie idę. Mam się zabić, żebyś zrozumiał?
No dobra, czyli różowa pantera jest tchórzem, boi się tutaj przejść, jak nie mamy światła. Tutaj widzę, ktoś coś spawa. Ale ma okulary, to nie wiem, co to jest. Płetwonurek, cholera wie. Tutaj faktycznie nic nie ma, więc chodź tu, Pantero.
Kurczę, tu jest ciemno jak w...
Aha, czyli co bym nie chciał mu dać, to on tego nie weźmie, bo jest ciemno. Normalnie to powinna być jakaś pochodnia, lol. Ale tu nie ma nic. Sól, jeszcze sprawdzę sól. Cholera wie, tutaj nic nie ma na razie. Też oczywiście można wracać pomiędzy mapami, tak jak widzieliście, wróciliśmy sobie do domu, tak samo pójdziemy do tej przykładowo pierwszej lokacji, będziemy mogli wrócić tutaj. To nie ma tak, że wszystkie elementy są na danej miejscowości. I tutaj powiem wam właśnie, że tutaj już chyba nic nie widzę, dlatego użyję sobie Filusia. I chodź tu Filuś, chodź tu Filuś, Filuś, hej Tosiek, hej Filuś. Pójdziemy sobie do lokacji numer 1, czyli chyba epoka lodowcowa. Jak pamiętacie, to też w bajce, w filmie pełnometrażowym Pazura podkładał głos w epoce lodowcowej. Dobra, tutaj są, kurde, co to jest, oczy?
Co to?
What the fuck? A, już mi się przypomniało, to są fragmenty księgi, które dodają nam historię o danej miejscowości, plus brakujące strony z czarami, dokładnie.
Brakujące strony.
To
Jasid nie należy do nikogo.
Jasid to jest, nie wiem, renifer?
Bukłak z mlekiem musiał spaść z szyi.
No to wypij, jesteś kotem.
Oj, to mleko bardzo dziwnie smakuje.
Pogadajmy sobie tutaj z cholera wie, co to jest. Klaun, cyrkowiec.
Czemuś taki smutny, klaunie?
A jak myślisz? Spójrz na mnie, towarzyszu. Klaun bez cyrku, buntownik bez powodu, ślub bez popa.
Trochę pojechałeś.
Już nie mogę występować w moskiewskim cyrku, bo mam podobno za mały uśmiech.
Oj, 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 oj.
Podobno nikt nie lubi tłustego, smutnego klauna. Trzeba się takiego pozbyć, skreślić, wywalić, pozbyć, zlikwidować.
No kurde, klaun ma bawić, nie być smutny, to co ty sobie wyobrażasz?
Zniszczyć, zlinczować, skopać, zredukować.
Dokładnie tak. Przybyłem więc tutaj, aby zamarznąć na śmierć.
Dogadaliście się. Dobra.
I jak ci idzie?
Za ciepło się ubrałem.
Dobrze. Cezary Pazura mi się trochę zawsze, powiem wam, kojarzył z takim Jim Carreyem. Dla mnie podobne. Jeden dobrze grał, drugi bardzo dobrze grał. Też potrafili bardzo dobrze rozśmieszyć. <laughs> Ona próbuje mówić pod wodą, nie no, nie wierzę. A mruga do niej. Nie. Ale dobrze, tu by się ten z Hans Vorarlberg z Syberii.
Jest diabelnie wielki. Wygląda nie zgorzej. Muszę go mieć. Niestety nie mam jeszcze pomysłu, jak go wyciągnąć.
Hans Vorarlberg z Syberii tutaj by się dobrze, tutaj by się osiedlił. Przebadałby tego mamuta pewnie nawet od dupy strony. Dobra, lecimy dalej. I teraz tak, co my tu mamy? Chatkę. I już widzę, że to się źle skończy. Dokładnie. Jezu, to jest tak obleśne, że nie mogę na to patrzeć. Naprawdę. Gdyby... Dobrze, że kamerki nie mam, to przynajmniej jak zwymiotuję, to nie zobaczycie, ale naprawdę. Fuj.
No, to zawsze chciałem zobaczyć. Starą kobietę siedzącą na trzaskającym mrozie i obcinającą swoje ohydne żółte paznokcie u stóp.
Co kurde? Fuj.
Lech, serce rośnie, nie ma co.
A chcesz ty zebrać po pysku?
<laughs> Ale dobrze Pantera powiedziała. Ue.
Jasit! Jasit!
A Jasid to nie był...
Chodź to do pańci.
Fuj. Nie no, weź to.
Trzeba go było nazwać Reksio.
Kogo nazwać Reksio?
Mojego zaginionego renifera, Jasita.
A, renifer, no.
Jasit!
Cicho, babka, zagłuszasz telewizor.
Próbuję tutaj zasnąć, kolego. Powinnam hibernować, a nie mogę rozpocząć tego procesu, zanim nie zasnę.
Aha, czyli to jakiś ruski niedźwiedź, niedźwiedzica raczej.
Nie przeszkadzaj mi, comprende?
To nasz spichlerz.
Chociaż widziałam dzisiaj wypowiedź jakiegoś pacana, który twierdził, że nie można tak mówić niedźwiedzica, bo muszą być męskie formy, nie można powiedzieć żołnierka, nie można powiedzieć kucharka, policjantka, tylko pan policjant, żołnierz, niedźwiedź.
Wybudowaliśmy go tak wysoko, żeby niedźwiedzie nie miały doń wstępu.
Nie rozumiem takich szowinistów i takich śmieci, którzy po prostu nie...
Te paznokcie zdają się mieć właściwości aerodynamiczne.
Coś... Fuj, wrzygam się raz, że musi być, nie wiem, wszystko po męsku, bo nie wiem dlaczego. Taki kurde... Korwin Mikke. Kretyny. Uuu, to jestem ja, jak gram w Drivera, moi mili.
Hej, cześć. Jestem Sasza.
Wy nie widzicie, bo kamerki nie ma, ale ja tak samo walę.
Masz całkiem nie zgorszy sprzęcik.
Padem i myszką i klawiaturą.
Wiesz, chciałem obejrzeć mój ulubiony program Morsio.
Zależy, w czym gram.
To o takim wielkim beżowym morsie, który śpiewa dzieciom takie różne wesołe piosenki. Z początku wszystko zdaje się być niezmiernie sielankowe, ale z każdym wersem Morsio robi dzieciakom coraz większe pranie mózgu. Koniec końców stają się one bardzo agresywne i męczą rodziców o różnego rodzaju słodycze.
<laughs>
Nie mogę tego przegapić.
Idealny program dla dzieci.
Chcę cukierki.
Nie mam cukierków, sorry. Mogę ci dać co najwyżej mleko, poczekaj. Chcesz? Fuj, ale to na to zareagujesz?
Jesz chipsy?
Nie, nie, fuj, Jezu, żygam się, kurwa, jakie chipsy. Ludzie.
Nie można mi teraz przeszkadzać.
Masz, słodkiego.
To nie jest kakao.
Aha, to nie jest kakao. Tego... <clears throat> Ale powiem wam, że...
Nie ma to jak wsadzić sobie w kieszeń garnek gorącej wody.
Dramat.
Zawsze palicie ogień wewnątrz namiotu?
Zawsze. Zimą jest nam ciepło, latem ogień odstrasza komary.
Ale ten, nie widzisz, ten namiot ma <clears throat> panele.
A wiosną i jesienią?
Pieczemy ciasteczka.
Co byś chciał?
Nikt nie ma prawa dotykać moich kaset. Idź sobie!
Dobra, idę sobie, Jezu święty.
Wychodzisz, żeby mi pomóc?
Tak, wychodzę, żeby ci pomóc.
Dzięki.
Rozumiem, że tobie trzeba nastroić antenę, moja miła. Nie wiem, czy to był podświetnik tutaj, czy to był podświetnik na panterze. Czekaj, pantera, bo nie to mam na celu.
Hej!
Nie chcę z obrzydliwą babą gadać.
A teraz, Sasza?
No, od razu lepiej.
No, tylko nie będziemy przecież tak się stali.
Widzę Morsio!
<laughs> Widzę morsia.
Gdybyś podniósł antenę trochę wyżej.
<laughs> Jeszcze wyżej to najlepiej by było postawić albo na namiocie, albo na tym domku, albo na drzewie.
Świeżutka zaspa śniegu.
Rzutka. Powiem wam szczerze, uczciwie wam się przyznam, że tutaj przypomniało mi się, co będzie, a już wam pokazuję co.
O rany! Odcisk pantery!
Oto.
Zawsze marzyłem o bracie bliźniaku. Nazwę go Zdzichu.
Zdzichu. To może po prostu nazwij go Niebieska Pantera, bo był z lodu. Jezu, weź kobieto, jesteś tak obrzydliwa, że nie mogę z tymi paznokciami twoimi. Skończ. Fuj. Fujka. Ble. Dobra. Teraz, moi mili, musimy zrobić tak. Bierzemy sobie wspomagacz uśmiechu i pomagamy klaunowi się śmiać i być radosnym. He, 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 he.
Mam tutaj coś, co jak sądzę bardzo panu pomoże, panie.
Oleg. Oleg Michaił Michajłowicz.
Pani Wolku.
Panie Michajłowicz, oto najnowszy wynalazek dentystyczny o nazwie wspomagacz uśmiechu. Sądzę, że w pańskim stanie jest to rzecz bardzo przydatna.
Jak mój uśmiech, he?
<laughs> Ale on nie ma zębów.
Czy uśmiecham się dobrze?
Nie, no on przestraszy dzieci co najwyżej, no bez jaj.
To dziwne, ale wydaje mi się, że uśmiecham się niesamowicie radośnie.
Nie uśmiechasz, sorry.
Wszystko bardzo mnie boli od tego mrozu, ale jestem taki szczęśliwy.
Wyglądasz przerażająco, człowieku.
Uśmiecham się jak prawdziwy klaun i mogę robić wszystko to, co robi prawdziwy klaun. Poza chodzeniem.
Tylko teraz tak.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Takie rzeczy w grach działają coś za coś.
Daj mi znać, jeśli będziesz potrzebował mojej pomocy. Zrobię dla ciebie wszystko poza chodzeniem.
I już potrzebuję twojej pomocy.
To mnie teraz przerasta.
Poza chodzeniem. Ha, ha, ha.
Cóż za przepiękne!
Potrzebuję czegoś od ciebie. Czekaj, pensety? Nie. A co by tutaj jeszcze? Lodu to nie.
A cóż to u licha jest?
O! Nie, paznokieć nie, to może mleko. Albo sól?
Chcesz mi nasypać soli na ogon, czy jak?
Nie masz ogonu, kurde, to ja jestem ogonem. Znaczy ja jestem <laughs> panterą z ogonem, ty.
Nie piję.
Nie pijesz, mówisz, dobra. Jak mówisz, że nie pijesz, to ja w takim razie, moi mili, wchodzę sobie tutaj. Dawaj, pantera, dawaj. I powiem wam, że opcje mi się kończą. Podejrzewam, że mógłbym... Obleśna jesteś, babo, dać mleka temu niedźwiedziowi, niedźwiedzicy. Ale chyba jej się to dalej nie spodobało. No dobra. To już nic raczej nie zrobię, bo tutaj po prostu potrzebowałam odlewu. Nie wiem, po co mi ten paznokieć, szczerze mówiąc, w ogóle. Chips, Jezu. Jak ja mam to w głowie, to po prostu widzę, jak ktoś chrupie tego paznokcia. Wyobraźcie sobie, jak ten paznokieć się urywa. Ała.
Słabo. Może teraz zechcesz mleka, co?
Nie ma to jak ciepłe mleczko.
A ciepłe mleczko lepszego. A myślałam, że stąd wychodzisz i ci nie pozwoliłem, lol. Dobra.
Ciepłe mleko powoduje, że czuję się zmęczony. Jestem zmęczony, to śpię. Jak śpię, to przegapiam Morsia.
Zmęczony! Jest chłopak!
Zjeżdżaj!
Jezu święty, jestem totalnie... To jest chłopak. Ja pierdzielę.
Wychodzisz, żeby mi pomóc?
Nie, nie wychodzę, żeby ci pomóc. Zdziwiłaś mnie, znaczy zdziwiłeś mnie, ty jesteś chłopakiem. No dobra. A może ty chcesz mleczka ciepłego? Ja chcesz mleczko, może ty chcesz ciepłe mleczko? Podejdź tam, no. A znów nie chcę. O, może jednak? A, widzicie te kurwiki. Wiki w oczach? Chrapu, chrapu. Masz zimowy sen, w końcu zasnęłaś. No wchódź, pantera. Dobrze. Teraz pokaż mi swój posąg. Czyli różową, znaczy niebieską panterę. Niebieską panterę postaw tutaj. Gorzej jak ten niedźwiedź to rzuci. No a na dachu to może nie, ale jak pierdyknie w dach, to...
Nie mam sygnału! Słyszysz mnie?
Poczekaj chwilę, chłopczyku. Czy tam inna płcio.
Zdzisiu, na pewno możesz odmrażać sobie tyłek wystarczająco długo, aby ten namolny bachor dostał swoją dzienną porcję morsia.
Och, dziękuję ci bardzo, różowy przyjacielu.
Nie ma za co, tylko zobaczymy, co mi teraz dasz.
Morsio jest teraz ze mną. Kocham cię, Morsiu.
Uj, uj, uj. Chodź tu, różowa pantera, schodzimy na dół. Znaczy ja schodzę, ty schodzisz, idziemy do tego dzieciaka nieznośnego. Zobaczymy, co nam teraz da w zamian za pomoc.
Ty mały, obrzydliwy ty!
Ale ślina.
Zawsze musisz dobrym być.
Chyba nie odmówisz podzielenia się deserem.
Moje skąpstwo to cecha niegodna i straszna.
Teraz wszystko przez to stracisz, to rzecz
Idź sobie, czas na Morsia.
Pomogłem ci. Mam ci zabrać antenę? Do cholery?
jasna jest.
Idź sobie.
Kochaj mnie i daj mi wszystko, bo zbierzesz ostro po byczku.
Wiem. Jak zwróciłem jej uwagę, to mogę dostać się tutaj.
Mówiłam ci już, że nie życzę sobie, abyś spędzał czas z tym tłustym morsem.
Gimnastyka dla rozciągniętych. Przednio.
Idziemy do domu.
Ty mały,
Tylko co mi teraz da ta gimnastyka dla rozciągniętych?
obrzydliwy ty!
Cholera go wie. Pójdziemy do tej...
Zawsze musisz dobrym
Do babki. Zobaczymy, co ona nam powie z gimnastyką dla rozciągniętych.
Nienawidzę tego!
Nienawidzisz tego, to nie. To zobaczymy, co mi powiesz na pensetę. Czekaj. Też nic mi nie powiesz na pensetę. To może na sól mi coś powiesz. Ja już nie wiem, co ja próbowałem.
Może soli?
O!
Blech, to ohydne.
To największa bryła soli, jaką widziałam w moim ponad stuletnim życiu. Skąd to masz, Johnny?
Długo, długo żyje.
Z Izraela. I mam dosyć tego, że ludzie nie zadają sobie nigdy trudu, aby zapamiętać, jak się nazywam.
Morza Czarnego.
Mam na imię Różowy.
To na pewno zadziała. To zwabi tutaj Jasita.
Czyli on się nazywa Różowy, nie Różowa Pantera. No dobra, jest Różową Panterą, ale nazywa się Różowy. Nie wiem, co granie. A, on sól kocha.
Jasik! Wiedziałam, że wróci.
To mu trzeba było od razu dać, nie pieprzyć się z nią, lol. Aha, zabił babkę.
Och, jestem taki szczęśliwy, że wszystko dobrze się skończyło.
Teraz położę Jasita do łóżeczka.
No to do widzenia.
Całkiem nieźle jak na stuletnią staruszkę.
Bardzo nieźle. Tutaj widzę, coś spadło.
Co to może być?
Głupia sprawa, ale wygląda na to, iż jestem kawałkiem meteorytu. Przywaliłem w twoją planetkę 30 czerwca 1908 roku. Na orbicie jakaś asteroida wymusiła na mnie pierwszeństwo, wpadłem w poślizg, no i przywaliłem.
Nie.
Nie moja wina, nawet chołek by nie wyprowadził.
Ale świeci, to przyda mi się w tam jaskini.
Kraksa była niezła, swajczyło się jakieś 1800 kilometrów kwadratowych lasu, no i dostało się też waszej powłoce ozonowej, ale to nie moja wina.
A faktycznie z tyłu jest cały swajczony.
Była policja.
Nie.
Może mógłbyś się zrehabilitować. Zostaniesz bardzo ważnym przedmiotem, niezbędnym do ukończenia tej gry. Zgodnie z logiką przygodówek, w odpowiednim momencie użyjecie na czymś.
Jasne, z przyjemnością.
<laughs> Zgodnie z logiką. Podoba mi się ten humor, że... O Jezu, co to jest?
Całkiem niezły wstrząs.
Chuj. Że sama...
Nic tak nie stawia na nogi, jak trzęsienie ziemi wywołane przez szczury.
Trzęsienie ziemi wywołane przez szczury?
Nigdy nie słyszałeś o wierzeniach naszego ludu? Wierzymy, że trzęsienia ziemi są sprawką gigantycznych szczurów żyjących pod ziemią.
Mózg jej przemarzł.
Też
No chyba tak, najwidoczniej.
No tak, a ja całe życie myślałem, że trzęsienia ziemi wywołują ruchy płyt.
jeśli kiedyś spotkasz takiego szczura, postaram powstrzymać się od ironicznego, a nie...
A weź ty idź, kobieto.
Z góry dziękuję.
Dobra, moi mili, jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, wbijajcie na fanpage, a to nie będę dłużej przedłużał, bo i tak odcinek długo trwa. Nie będę was pytał, gdzie idziemy w następnej części, bo to oczywiste. Jeżeli wam się odcinek podobał, to powiedziałam to, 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 bla, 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 bla. Pa, za burtę skakać proszę z mojej łodzi. Do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!